Wariator w routerze WSP Retro. Zdejmujemy pokrywę. Taka blokada prowizoryczna, ale jest. Blokujemy. Bierzemy klucz 17. Blokujemy naszą blokadą. Już nie wychodzi, ale da radę. I odkręcamy wariator. Proszę, tak wygląda wariator. Rolki trochę zużyte, ale są. Teraz zabierzemy się za sprzęgło. Trochę. Przytrzymaj to jo.
Nie wiem, czy jedną ręką to złapię dobrze, ale...
Dobra, odłożymy kamerę na chwilę. Zatrzymaj zajebiste.
Czekaj. Czekaj. 3. O, poszło.
Dobrze, i wariator tu mamy odkręcony. Proszę, jak to wygląda. Trzymaj, ja nie wyłączaj, tylko zatrzymaj.
Jak zatrzymać?
Idzie to. Talerz. No.